Nasz świat jest pełen zagadek i tajemnic, które do dzisiaj nie zostały do końca wyjaśnione. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam przykłady na to, że nauka nie zawsze jest w stanie wszystko zracjonalizować. Zanim jednak zaczniemy, nie zapomnijcie włączyć powiadomień, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. W ten sposób będziecie na bieżąco z nowymi odcinkami. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Amerykański biznesmen mieszkający w Houston w Teksasie, Semir Osmanagić twierdzi, że ta szczególna formacja górska, która znajduje się na terenie Bośni, jest w rzeczywistości największą starożytną piramidą na Ziemi stworzoną przez człowieka. Jego twierdzenia spotkały się z dużą dozą sceptycyzmu ze strony świata akademickiego, który w to nie wierzy. Praca Semira była również ostro krytykowana i uznana za mistyfikację. Samir mimo to kontynuował swoje badania i promocję tego obszaru jako atrakcji turystycznej. Dzięki licznym wykopaliskom odkrył dowody ogromnej starożytnej działalności ukrytej pod kilkoma metrami warstw tej piramidy. Źródła głównego nurtu nadal odrzucają jego twierdzenia, ale niektórzy przyjrzeli się jego badaniom nieco bliżej i odkryli coś niezwykłego. Według datowania radiowęglowego wykonanego w sztucznie zbudowanym tunelu okazało się, że element piramidy był datowany na ponad 32 tysiące lat. Taka formacja naturalnie powinna powstać znacznie wcześniej. Tunele znalezione w Ravne Park zostały datowane węglem przez fundację Archaeological Park Bosnian Pyramid of the Sun. Samir skomentował najnowsze znalezisko, stwierdzając, że dalsze badanie tuneli może dać nam wiele ciekawych informacji na temat historii tej piramidy. Dodał, że te odkrycia wraz z jego wcześniejszymi pracami zasługują na aprobatę innych badaczy i naukowców. Niestety uczeni głównego nurtu i Europejskie Stowarzyszenie Archeologów nadal odrzucają bośniackie piramidy jako jakieś nowe, autentyczne znalezisko. Ich narracja jest taka, że jest to oszustwo i mistyfikacja. Nie są oni jednak w stanie racjonalnie wyjaśnić wyników, jakie dało badanie radiowęglowe. Mimo to wciąż są tacy, którzy dokładniej zbadali to miejsce i znaleźli dowody sugerujące, że podjęto niewiarygodne wysiłki, aby zmienić kierunek i kontrolować przepływ lokalnych systemów wodnych na tym obszarze. Samir uważa, że wyniki datowania radiowęglowego oraz dowody na zarządzanie systemami wodnymi są powodem, aby uważać, że wszystkie te aktywności są zasługą jednej i tej samej starożytnej cywilizacji.
Samir i jego zespół nadal prowadzą badania i wykopaliska w tym miejscu. Wierzą, że w bośniackich piramidach jest jeszcze wiele do odkrycia i są zdeterminowani, aby ujawnić prawdę o tych starożytnych strukturach. Ponadto uważają, że miejsce to może dostarczyć cennych informacji na temat historii regionu i świata oraz potencjalnie mieć znaczący wpływ na nasze obecne rozumienie starożytnych cywilizacji. To, czy piramidy te są naprawdę największymi starożytnymi piramidami zbudowanymi przez człowieka na Ziemi, dopiero się okaże, ale trwające badania i odkrycia w tym miejscu z pewnością rzucą nowe światło na ten temat. A wy co o tym sądzicie? Czy znajdą się kolejne dowody na to, że to nie Egipcjanie oficjalnie wybudowali największą piramidę w historii naszego świata? Kolejną zagadką, której naukowcy nie są w stanie do dziś wyjaśnić, są twierdzenia o starożytnych gigantach, które niegdyś zamieszkiwały naszą planetę. Legendy o ich istnieniu krążą od wieków. Niektórzy uważają, że materiały fotograficzne i wstępne doniesienia prasowe są właśnie dowodami na istnienie takich istot. Zdarzały się przypadki, w których odkrycie starożytnych szczątków gigantów było związane z zainteresowaniem Smithsonian Institute, co doprowadziło do spekulacji na temat roli instytutu w ich zniknięciu z zapisów historycznych. Z pewnością widzieliście nieraz zdjęcia szczątków takich ludzi gigantów. Są one zwykle niewyraźne i robione na szybko. Istnieje teoria, że Smithsonian Institute, największy na świecie kompleks muzeów i ośrodków edukacyjno-badawczych, zadbał o to, aby wszelakie informacje o takich znaleziskach zostały zduszone w zarodku. Należy też zauważyć, że idea starożytnych gigantów nie jest wspierana przez główny nurt nauki i często jest uważana za mit lub błędną interpretację artefaktów lub skamielin. Naukowy konsensus jest taki, że nie ma wiarygodnych dowodów na istnienie starożytnych gigantów, a twierdzenia o ich odkryciu i późniejszym zniknięciu z zapisów historycznych są często odrzucane jako mistyfikacja lub teorie spiskowe. Chociaż możliwe jest, że niektóre odkrycia mogły zostać ukryte lub wymazane z zapisów historycznych, ważne jest również, aby zachować ostrożność w stosunku do niezweryfikowanych twierdzeń i krytycznie ocenić przedstawione dowody. Ważne jest, aby polegać na rygorystycznych badaniach naukowych w celu ustalenia ważności twierdzeń w dziedzinie archeologii i paleontologii.
Jedną z najbardziej znanych historii dotyczących ludzi gigantów jest historia o Kap 2. Kap 2 to dwugłowa gigantyczna postać rzekomo odkryta przez hiszpańskich żeglarzy u wybrzeży Argentyny w XVII wieku. Relacje o jej schwytaniu są różne. Podobno później zmumifikowane szczątki Kap 2 zostały sprowadzone do Anglii, a w XIX wieku krążyły między różnymi cyrkami i pokazami. Dla wielu mumia Kap 2 jest zwykłą mistyfikacją i według teorii powstała jako zszyte ze sobą wypchane zwierzęta. Jednakże w odróżnieniu od większości tego typu znalezisk, Kap 2 faktycznie istnieje, co dla wielu sceptyków może być powodem do ponownego zastanowienia się nad prawdziwością tej istoty. Zgodnie z zapiskami, ten tajemniczy humanoid został odnaleziony w 1673 roku. Za jego schwytanie odpowiedzialni byli hiszpańscy żeglarze, którzy zabili olbrzyma, gdy ten chciał od nich uciec. Legenda głosi, że przebili jego serce włócznią, a szczątki sprzedali do bliżej niezidentyfikowanej lokalizacji. Tajemniczy gigant ponownie pojawił się w zapiskach dopiero w XIX-wiecznej Anglii. Podobno był on tam wystawiony jako eksponat w różnorakich muzeach, cyrkach, a nawet trafił do prywatnej kolekcji lorda Thomasa Howarda. Dopiero w drugiej połowie XX wieku zmumifikowane szczątki tej istoty dotarły do mieszkającego w Baltimore Roberta Gerbera, który, jak twierdzi, poznał więcej faktów odnośnie pochodzenia tej istoty. Zgodnie z jego wersją zdarzeń, Kap 2 nie został zabity przez Hiszpanów. Żeglarze musieli znaleźć go już martwego, leżącego na plaży. W jego klatce piersiowej miała znajdować się ogromnych rozmiarów włócznia. Z kolei historia z pochwyceniem i zabiciem potwora miała prawdopodobnie sprawić, że żeglarze będą uchodzić odtąd za bohaterów, którym udało się pokonać bestię. Niektórzy twierdzą, że Kap 2 jest bezpośrednim dowodem na istnienie biblijnych nefilimów. W Piśmie Świętym możemy znaleźć wiele starożytnych tekstów i relacji, które wspominają o istnieniu tego typu gigantów. Co więcej, informacja o nich pojawia się również w świętych księgach innych religii. Uważa się, że Nefilimowie byli potomkami synów bożych i córek ludzkich. Mieli oni żyć na ziemi jeszcze przed potopem. Czy to możliwe, że Kap 2 jest przedstawicielem tego właśnie gatunku?
Oczywiście istnienie K2 można też próbować wyjaśnić metodami naukowymi. Przykładowo, jego dwie głowy mogą być dość skrajnym przypadkiem bliźniactwa syjamskiego. Możliwe, że gospodarka hormonalna tak chorego człowieka mogłaby działać w inny sposób niż u zdrowych ludzi i sprawiłaby, że ten urósłby do ponad 3 metrów. Teoria ta z naukowego punktu widzenia jest logiczna, ale niezwykle mało prawdopodobna. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!